Wynik waszego ćwiczenia to będzie taka wasza wizja tego, jak wygląda stocznia w tej chwili, co w waszej głowie najbardziej utkwiło. Oczywiście ona nie będzie dokładna, będzie przeskalowana, będą tylko wybrane obiekty, ale generalnie właśnie o to nam chodzi. Tak? To, co tutaj macie, to jest po to, żeby ułatwić wam zbieranie doświadczeń. Możecie sobie zaznaczyć pewne rzeczy, natomiast ja te mapy i tak wam zabiorę przed samym rysowaniem, żebyście nie mieli możliwości przerysowywania tego na Brystol, więc to jest pomocne tylko teraz. Starajcie się jak najwięcej obserwować, doświadczać tego, co tutaj dookoła jest. Bardzo bym chciała, żebyście obserwowali otoczenie wokół siebie i starali się je odbierać wszystkimi zmysłami. Jak czujecie jakiś zapach, który was na przykład intryguje albo jest niemiły, to też warto by zaznaczyć, gdzie ten zapach się na przykład unosił i później na mapie mentalnej go odnieść. Chodzi o to, żeby wszystkie zmysły, które posiadacie, zaangażować w to ćwiczenie, tak? Jeżeli są jakieś dźwięki, które są też nieprzyjemne dla ucha albo wręcz przeciwnie przyjemne, to też sobie zaznaczajcie.
Niektóre potknięcia wytniemy.
These are two artistic gates, because Gdańsk was a medieval city, so there were gates all around the city. So this is also to memorize that you enter a specific place, specific space. So this is done by Grzegorz Klaman, the local artist. So that symbolizes the gates. This one symbolizes the collapse of communism, and you can of course go through. And this is the illusions of communism. So it's the Tatlin's revolutionary, this kind of a model of Third International. Jesteśmy w bardzo ciekawej przestrzeni, ponieważ jest to w zasadzie jedna z niewielu dobrze zachowanych uliczek. Jeszcze jest tak zwana ta ulica Elektryków, którą na pewno świetnie znacie. Ona jest co prawda krótsza i taka bardziej kameralna. Ta jest dość długa, więc ona może stworzyć się takie wnętrze, takie wręcz wielkomiejskie. Przy wykorzystaniu tych hal, które są chronione, one na pewno pozostaną, będą obudowane jakimiś nowymi obiektami. Także no to jest jakaś ciekawa przestrzeń, jeśli chodzi o proporcje, szerokości, kubatury, detale i tak dalej, i tak dalej.